Szybciutko łączymy się skype'owo z Łukaszem Tymkowem, Radio Plus. Witam, redaktorze.
Witam kolegę redaktora z telewizji TVS, z najlepszego ekspresu na świecie.
Proszę bardzo, jak żeśmy sobie posłodzili na początek, więc niech ten najlepszy redaktor radiowy najlepszego eteru powie.
No, piątek trzeba. To ja może wyjdę z cienia, proszę, jakie u mnie słońce jest.
Ale teraz cię strasznie przepaliło, mówiąc telewizyjnym żargonem.
To... No, ja wiem, dlatego jednak trzeba się tutaj schować. Pięknie, słonecznie, no nie chce się pracować, chciałoby się powiedzieć, ale wcale tak nie jest w radiu, bo my pasjonujemy się wszystkim tym, co dzieje się wokół nas. Wczoraj oczywiście wiernie czekaliśmy na wielkie boom, czyli wysadzenie jednego z najstraszniejszych szkieletorów na Śląsku. Taki relikt socjalistycznej myśli o wielkości, czyli niedoszły szpital religii. Ale nie tym się zajmujemy. Dzisiaj pytamy naszych słuchaczy, czy matematykę da się lubić.
Oj.
Przyznaj się.
Ja miałem ocenę dostateczną, dlatego że byłem dobry z WF-u w liceum i wiem, że pan pomagał wtedy w negocjacjach, bo byłem z kolei dobry w negocjacjach.
A miałeś nauczycielkę czy nauczyciela?
Nauczycielkę panią Katarzynę pozdrawiam ją serdecznie. Po latach.
No to pewnie byłeś milutki i dlatego miałeś tą trójkę.
Właśnie nie bardzo, byłem bezczelny i niemiły, więc przepraszam ją za to.
Uroczy. Aha. Dzisiaj po latach. No dobrze, ale matematyka okazuje coraz bardziej daje się lubić, zwłaszcza kiedy się ją przedstawia w trochę inny sposób. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, że dzisiaj w Katowicach bito rekord a propos zapamiętywania po przecinku tamtych składowych liczby pi.
Wiem, że jest bardzo dużo.
No właśnie.
3,14, 159, tak?
To średnio.
Potem dalej?
Dlatego o 13:14 to było dzisiaj organizowane.
No właśnie, to pamiętam.
Tak, nasz reporter był na miejscu, no i relacja z tego wydarzenia już przed chwilą pojawiła się na naszej antenie, ale można jeszcze z nami podyskutować co nieco na temat tego, czy matematykę da się lubić. No i Adamie, liczymy na twój głos, to oczywiście w tej dyskusji.
Tak, bardzo lubię, bardzo zachęcam, bardzo się uśmiecham. Dziękuję.
Oczywiście oprócz tego jeszcze takie sprawy, które są bieżące, no sprawa z Mikołowa bulwersująca wszystkich w ostatnich dniach, która sprawiła, że no tak naprawdę zaczęliśmy się zastanawiać, jak to możliwe, że ktoś po kimś przejeżdża, a potem jedzie sobie spokojnie gdzieś do domu i wszystko wydaje się w porządku. Natomiast tu jeszcze z prokuratury nie mamy wszystkich informacji, które pozwoliłyby nam na to, żeby coś więcej naszym słuchaczom powiedzieć, ale jak tylko się dowiemy, to natychmiast w radiu się to ukaże. Kolejna sprawa, która nas dzisiaj zajmowała, to zjazd miast i gmin z całej Polski, który odbywa się w Zabrzu. Wczoraj wszyscy byli w kopalni Guido i wyobraź sobie, jak wielkie były oczy, zdziwienie, no i jak bardzo pozytywne są wrażenia na temat tego, jak fajnie można zmienić miasto, które właściwie stało się w pewnym momencie księżycowym krajobrazem po upadku wielkich zakładów i jak ono odradza się w zupełnie inny sposób. No ale przede wszystkim zmiany w prawie, tego chcą samorządowcy, żeby mogli bardziej sami się rządzić. To są główne wnioski po tym 35. już jubileuszowym zjeździe. No i zajmowaliśmy się i zajmujemy się nadal również innymi ważnymi rzeczami, które w naszym regionie mają miejsce. W tej chwili wielki korek na DTS-ce. To jest informacja z ostatniej chwili. Wszystkich tych, którzy być może chcą skorzystać z DTS-ki, ostrzegamy, tunel zamknięty.
W stronę Katowic, rozumiem, tak?
I to jest w jedną i w drugą stronę podobno są problemy, bo jeśli chodzi o DTS-kę, to tutaj korek podobno ma już parę kilometrów.
Problem.
A na bieżąco mówimy o tym oczywiście w radiu, dlatego kiedy wsiadacie do samochodu, mówię do waszych widzów, włączcie 96,2 FM u nas w miarę na bieżąco, na tyle, na ile jesteśmy w stanie oczywiście, a robimy co się da, żeby wszyscy wiedzieli jak najlepiej, co dzieje się wokół nas.
Pięknie dziękuję. Oczywiście zachęcamy również do tego, żeby przełączyć się na falę eteru, jak Państwo skończycie obserwować telewizję.
To ja się znowu poopalam.